I ruszyły. O, Amaja bardzo wyłamała w pole. Przy wewnętrznej na prowadzeniu Kaboom, na drugiej pozycji Bella Antonella, Svarog, Latif i już w stawce jest Amaja. Kaboom. Kaboom, Bella Antonella, Svarog, Amaja i mocno wysyłana Latif. Lekko galopuje na prowadzeniu Kaboom, szerzej Bella Antonella, bliżej wewnętrznej Svarog i są na prostej finiszowej. Ucieka Kaboom. Kaboom od kanatu próbuje atakować Svarog, ale Kaboom zeszła do kanatu. Środkiem toru znakomicie finiszuje Bella Antonella. Bella Antonella, a jeszcze najbliżej publiczności Amaja. Ale dzielnie Kaboom się broni. Kaboom, Kaboom utrzymuje prowadzenie od pola Amaja. Kaboom, Amaja, Bella Antonella. I w celowniku Kaboom, Amaja z Bellą Antonellą.